No to takie coś wiozłem. Nawozy 25 ton. I zaraz rozpinam i kolega zaraz będzie to ściągał dokładnie wszystko, bo tutaj już część jest zdjęta. Dobra, i ładujemy. Ja teraz tutaj pomogę tylko zarzucić te na hak. O, ok. I idzie w górę. Tam trzeba uważać, bo jest, żeby nie zahaczyć o te, na styk tutaj idzie wszystko. O właśnie. No i tak wygląda właśnie rozładunek naczepy, jeżeli chodzi o te big bagi. I później tam na koniec. I tak calutka naczepa. A później trzeba to pozamiatać, pozwijać te wszystkie pasy, wszystko poukładać, pozapinać, no i to taka robota. No i co? Po rozładunku mamy godzinę 11. Zostało mi się 2 godziny 10 minut jazdy, ale trzeba wziąć w poprawkę 30 minut na... Okej, mam info, że parking <coughs> mam 2 godziny, półtorej godziny ogólnie. Półtorej godziny mam na jazdę, ale godzinę 10 mam do Ikei w Gdańsku, tam jest parking i tam muszę zostać już na dzisiaj, bo dalej się nie ruszę po prostu. Mogę dojechać tylko tam. To jest stąd 50 kilometrów, jakoś tak.
Po 80 metrach skręć w prawo, Błądzikowo, następnie jedź do przodu.
Dobra, tutaj tą dziurę trzeba ominąć, gigantyczną.
Skręć w prawo, następnie jedź do przodu.
Ja pierdzielę, ale... Dobra. No dobra, teraz, moi drodzy, zjeżdżamy, bo musimy przejechać na ten parking, który jest tutaj. Tu się musimy dostać. Także tu muszę zjechać i teraz patrzeć dokładnie,
Zjedź, następnie trzymaj się lewej strony.
jak te nitki idą, żeby się nie pogubić.
Po 200 metrach trzymaj się lewej strony, następnie lekko w prawo.
Dobra. Czyli nie tu, tylko jeszcze o, tutaj, prościutko. No i jesteśmy nad obwodnicą. Obwodnica idzie dołem. Stamtąd jechaliśmy. Wjechaliśmy tutaj na górę. Teraz trzeba pojechać tam w prawo, zawinąć i tak jak te auta, wjechać tędy i pojechać tam z powrotem.
Po 800 metrach zjedź kierunek Kiełpinek, następnie skręć.
No i jesteśmy praktycznie na miejscu. Zaraz zobaczymy, jak tu się wjeżdża na ten parking, bo tu jeszcze, o, patrzcie, jak samolot na Rębiechowo ląduje. To po lewej stronie jest pas startowy i dlatego będą nam tak przelatywały te samoloty. A ja już dostałem informację zgodnie z czasem Mondi Świecie.
Po 300 metrach dojechałeś do celu podróży.
Także jutro do Świecia po papier. Tylko nie wiem, gdzie dalej. Muszę przeczytać SMS-a. Dobra, gdzie tutaj się, moi drodzy, wjeżdża? Tutaj mamy parking. Tutaj.
Dojechałeś do celu podróży, Gdańsk Lotnisko.
No dobra. Ok. I teraz tak, jak tutaj. No, ja chyba sobie tam stanę właśnie. Nie będę tam w tych rajkach stał. Tylko tam widzę, że jest miejsce. Między czerwonym, o, albo tutaj, tak jak ta wywrotka wyjechała. I będzie gitara. Chociaż, ja wiem. Może jednak tu. Dobra, tutaj się ustawimy. No i co? Dzisiaj tutaj stoimy. Tam jest IKEA. Dobra, że odstałem swoje 9 godzin. Można powiedzieć, na obwodnicy naprzeciwko pasa startowego na Rębiechowie. I teraz ruszamy. Żeby nie zahaczyć tyłem, kurde, bo... Dobra. Czyli co, jedziemy do Świecia. 140 km przed nami.
140 km, tak patrzę jak tutaj, aha, dobra. 140 km, będziemy tam przed pierwszą. No i mam nadzieję, że szybko to wszystko pójdzie, się uwinę i będę mógł jechać. Wiadomo, nawet jak załadują w nocy, to i tak jeszcze nie zdążę wyjechać z kraju. Bo to wszystko, wszystko będzie niestety trwało. Godziny nocne znowu zahaczę, czyli maksymalnie 10 godzin pracy. Czyli inna praca i jazda, prawda? Łącznie. Dobra, to co? Dzida, jedziemy. A stałem tutaj praktycznie 200 metrów od Ikei i od całego tego kompleksu handlowego. Teraz tutaj na górę węzełek i w drugą stronę będziemy sobie jechać. Jesteśmy na miejscu. Zakłady Mondi w Świeciu. Teraz trzeba znaleźć gdzieś miejsce, żeby zaparkować, a może być z tym różnie. Iść się zarejestrować. No i miejmy nadzieję, że towar mają naszykowany. Jeśli tak, to wszystko powinno iść w miarę wartko. Zależy mi na tym, żeby szybko wjechać, szybko załadować, szybko spiąć, iść się wykąpać, bo nie, ale nie wiem, czy jest otwarte
Po 200 metrach dojechałeś do celu podróży.
o tej godzinie, ale powinno być. I jazda w kierunku granicy. A zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało z parkowaniem.
Dojechałeś do celu podróży, Bydgoska.
Nie no, jest sporo miejsca. <clears throat> Ale widziałem kilku chłopaków od nas z firmy stało. Tylko nie wiem, czy czekają na przykład, bo im tak wychodziły czasy, że od 4 rano najlepiej. Czy też teraz mogą być już ładowani. No ale nic. Mnie interesuje to, co będzie ze mną. Okej. Jeszcze wejdę na naczepę, zanim pójdę się zarejestrować. I muszę tam poukładać maty i deski inaczej poukładać na boku. O tak. EWI, tu jest na pewno nasz samochód. Jeden, drugi. Tutaj Dafik stoi też od nas, WGM.
No, ten tutaj to, zobaczcie, no też od nas. No stanął jak cajmer po prostu. Wystaje bardzo mocno. To ja tutaj stanąć nie mogę, bo ktoś by nie przejechał. Dobra. Dobra, tu przeszedłem. A jak tutaj wygląda? Tu coś stoi. O, widzicie? Tutaj teoretycznie mogę wjechać, tylko żebym tam, kurde, nie zahaczył o ten samochód, który stoi równolegle. Dobra, tutaj tu weszło na styk. A tutaj mamy tak. Ok. Że tak powiem, wlazło, moi drodzy. Dobra, dam do przodu. Ładnie się podrównam. I będzie gitara. Dobra, stoję akurat. I mamy godzinę wpół do pierwszej. No i załadowani. No tutaj od nas chłopak też stoi. Załadowani 8 rolek papieru, 23 tony. Pospinane. Mamy godzinę 3:20 i śmigamy. Kawa zrobiona. Włączam sobie podcast.
Na końcu drogi skręć w prawo, Bydgoska.
Jedziemy, będę słuchał.
Dojeżdżamy do stacji benzynowej. Staniemy sobie na parkingu. No i zobaczę, czy tutaj jest, bo nie wiem, czy prysznic jest. Bym się ogolił, wykąpał. 30 minut akurat pauzy. A, 64, już nie 50, moi drodzy. No, zhejtowany zostałem, że za wolno dojeżdżam. No tam nikogo nie ma za mną. No. Tak jeżdżę jak jeżdżę, no nie będę inaczej jeździł.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy, Łubowo, znajduje się po lewej stronie.
Sorry, ale... Dobra. Szukamy teraz miejsca. Tam sobie staniemy dalej. Okej. Dobra. No nie wiem, czy tutaj będzie. No jeszcze nie stałem na tym parkingu nigdy. Ale zobaczymy. Ojejku. Tutaj nie. Tam dalej chyba będzie miejsce wolne jakieś. A jak nie, to tu po prawej sobie stanę i tyle. No i chyba tak trzeba będzie zrobić. Okej. No się ustawiamy tutaj. Jesteśmy na drodze numer 12. Przejeżdżamy teraz nad Odrą. I teraz dojedziemy do S3. Zobaczcie, jak tutaj jest ładnie.
Po 400 metrach jedź do przodu, 12, Brama Brzostowska, następnie przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, Obrońców Pokoju.
O, chyba pociąg dołem. Tak, pociąg dołem tam leci. Jestem mega, mega, mega zmęczony. I teraz tak, nie mogę już zrobić pauzy, bo jak zrobię pauzę, to przegnę czas, znaczy przegnę, to będę musiał wykorzystać już 15 ruszę, o. Bo będę jechał więcej niż 13 godzin.
Jedź do przodu, następnie przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Teraz tutaj, a dobra. Także muszę jechać już tyle, ile się da.
Żeby nie przegiąć 13 godzin. Bo wtedy jak ruszę 15, to i ruszę dziewiątkę, a dziewiątki mi się przydadzą jeszcze.
Po 100 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem 12, Obrońców Pokoju.
Na pewno mi się przydadzą.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Dobra. Gdzie tutaj teraz? Teraz tutaj w lewicę. Dobra. Słyszałem, na tej Francji jest tragedia.
Zjedź.
Chłopaki tam piszą na grupie. No to już jest masakra. Masakra. Objazdy nie są porobione, tylko tyle, że pozamykane wjazdy na autostradę. No i tam kolega opowiadał, jak jechał i się okazało, że no trzeba rądko, nie, nawigacja mu puszcza go jakimś tam objazdem, ale stoi policja i mówią, że tam nie można wjechać i dupa. I gdzieś tam pojechał, poplątał się 45 minut i wrócił w to samo miejsce. A teraz przejeżdżamy przez Głogów, także pozdrawiamy Głogawian? Chyba Głogawian, prawda? Tutaj mamy galerię Głogowia. Głogawian? Głogawianie, chyba tak, prawda? Kurczę, no ten polski język już kiedyś też się czochrałem nad jakąś, nad określeniem mieszkańców jakiegoś miasta w Polsce i po jakimś czasie dopiero zaskoczyłem, jak to należy wymawiać. Ale tutaj chyba Głogawian.
Po 300 metrach skręć w
Jesteśmy już na A4. W Polsce mamy 82 km do Zgorzelca, żeby zatankować, ale kilometry się nie liczą, liczy się czas, bo godzina 4 do pompy, a jazdy mamy godzina 4. Także nie dojadę do pompy, będę musiał stanąć gdzieś na ostatniej jakiejś parkowce na A4. No trudno i <laughs> chyba powiem wam, że przez to, że w tej Francji <laughs> są takie piekielne utrudnienia, no to po prostu nie wiem, czy nie zrobić tak, że zrobię jedenastkę dzisiaj i ruszę. I ruszę, po prostu ruszę. Żeby nocą przejechać Niemcy jak najdalej.
I później znowuż jedenastkę. I znowuż przez Francję ruszę, żeby jechać po prostu przez Francję. Jak najmniej w korkach. Bo tam słyszałem, jak koledzy mówią, to już wszystko jest zakorkowane. A zobaczcie, jak u nas wygląda teraz niebo. Jest granatowe, a za nami jest pięknie. Ale co z tego, że za nami, jak my jedziemy tutaj i widzę, że już tam leje po prostu. Tam jest mokro i siwo. Wjeżdżamy na Żarską Wieś i tutaj już kończymy. Tam po prostu na tamten parking zajechałbym na styk,
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy. Po 100 metrach lekko w lewo, A4, A40.
albo nawet bym przegiął czas, także tutaj sobie staniemy.
Lekko w lewo.
No i co, nie wiem, dzisiaj jeszcze ruszę. Zrobię 11-12 godzin pauzy. Jeszcze dzisiaj ruszę. Dobra, tak patrzę, czy tam stanąć, czy tutaj. Kurde. A wiecie co, tutaj wjadę sobie. Chyba będzie lepiej, jak tutaj stanę. O właśnie. A nawet chyba najlepiej będzie, jak sobie stanę, widzicie, tutaj pod tym. Nikt mi z prawej strony się nie pojawi i nie będzie mi brzęczał, gdyby chłodnia miała stanąć, nie? No i tu kończymy dzisiaj. Jedziemy. 25 po dziewiątej. No i trzeba jechać nocami, żeby te Niemcy przelecieć jak najdalej. Chciałbym się dojechać do Lateburga. Znaczy dzisiaj, jutro rano. A później znowuż w nocy ruszyć i przelecieć jak najdalej Francję tymi objazdami, bo A7 jest pozamykana, na Kolmarze podobno coś jest, na Besanconie, A9, także jazda, znaczy stanie w korku, no to wiecie, tak żeby w poniedziałek mógł dojechać normalnie na czas. Tacho uruchomiony. Wyjeżdżamy najpierw tankowanie na Zgorzelcu, na Orlenie, a później co? No jedziemy już na Niemca. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. I jak najdalej.
Mamy Orlen.
Skręć w prawo, następnie skręć w lewo.
Oraz dolejemy. Ten zegar tutaj też, powiem wam, pokazuje, on tu w procentach pokazuje ilość paliwa. Już pokazywał mi 87%, a teraz pokazuje 92%. No przecież nie przyrosło, a tam, nie wiem, rozkurczanie się paliwa, rozszerzalność jakaś cieplna, czy na skutek zimna, czy ciepła, raz więcej, raz mniej.
Skręć w lewo. Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
No to nie aż taka różnica, że między 92 a 87%, prawda?
Znajdują się po prawej stronie.
Dobra, nie będę się na tym rozkminiał. Najważniejsze jest to, ile mi wejdzie. A tu co? Zablokowali. Dobra, tędy trzeba przejechać. Szarfę przewiesili. A, bo dziura jest. No. Dziura, dziursko jest.
Po 50 metrach skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
Zobaczcie. Ja pierdzielę, zerwało się wszystko. Zobaczcie, jak tutaj to wszystko stoi.
Skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
O, ja sobie tu stanę, jest pusto akurat.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Ale gitara, tankujemy. Ruszamy. Zatankowałem. Także kotły pełne. I teraz kierunek Niemcy.
Skręć w lewo, następnie.
No i co? 200 metrów, kontrola graniczna, w sensie taka kontrola dla osobówek. Nie ma korka, idealnie można jechać, zatrzymał się, tylko przekoduję kod kraju. I już, i tak powinno być. No dobra, pierwsza pauza. Parking Vogtland, wyjechaliśmy 3:15. Gdzieś się tu trzeba będzie przytulić, gdziekolwiek. Akurat 30 minut jakoś pauzę mogę mieć. O 15 już widocznie wcześniej gdzieś tam sobie wykręciłem. No i zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Tu nie będę stawał, bo jest ciasno. A nie chcę, żeby coś mnie tutaj zahaczyło. O, tutaj gdzieś się stanie. Będzie gitara. Nawet przed samochodami też będzie dobrze. Wszystko śpi. Nic się nie ruszy. O, patrzcie, nawet wolne te były rajki. Jest godzina 1:10. No dobra.
Ok. No, zjeżdżamy Koheltar Brick. I tu robimy drugą pauzę. To jest taki dosyć ciemny parking. Ale już o tej godzinie będzie przerzedzony mocno, bo mamy godzinę 5:25. Mam nadzieję, że będzie przerzedzony. A tu na dupach stoją.
Po 100 metrach skręć w lewo, A6, E50.
Rajka wolna, ale nie wjadę, bo... A może tu się uda gdzieś wjechać.
Skręć w lewo.
Też nie. No ja pitole. Masakra, powiem wam. No ta godzina myślałem, że tutaj coś będzie przerzedzone, a tutaj widzę, jest ciasno. No dobra, tutaj z przodu sobie stanę. Jedziemy, pauzę zrobiłem, taką dłuższą niż myślałem, ale sen mnie dopadł. Jest 7:10, dojeżdżamy do Hohenlohe. No i co? Pada taki śnieg z deszczem. 5 stopni na plusie, ale pogoda do dupy.
Lexfeld, A6, A Heilbronn przez Karlsruhe, A6, 3 minuty opóźnienia.
A właśnie, i się zaczyna. Jakieś spowolnienie gdzieś tam jest przede mną.
Przybędziesz do celu o 5:20.
A ja nie chciałbym zacząć 10 godziny. To byłoby mi mega, mega nie na rękę. A do Lauterburga chciałbym dojechać, a chyba mam tylko 2 minuty zapasu. A tam już widać jest jakiś korek się robi.